Rosyjskie drony naruszyły przestrzeń powietrzną Polski. Czy zaczyna się wojna? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem to jeszcze nie ten etap. Choć oczywiście jest tam coś poważnego się dzieje, trzeba brać to pod uwagę. Jednak ja się zgadzam raczej z opinią, że poczekają z wojną jeszcze kilka lat do momentu, do kiedy Prawo i Sprawiedliwość przejmie władzę. Dlaczego? A to dlatego, że polityka Prawa i Sprawiedliwości skłóca nas z Unią Europejską i przy Prawie i Sprawiedliwości u władzy jest mniejsze prawdopodobieństwo, że Unia Europejska od razu zareaguje na agresję Rosji czy Białorusi. Od razu nie, to nie chodzi tutaj o propagandę przeciwko PiSowi, po prostu stwierdzam logiczny tok myśleniowy. Też na miejscu Rosjan ten był moment, kiedy bym zaatakował. Dlaczego? Ponieważ jeżeli będzie akurat taka sytuacja, że rząd nasz polski nie będzie w dobrych stosunkach z Unią Europejską, to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że Unia Europejska rzeczywiście zareaguje, tylko większe, że będzie próbować wykorzystać sytuację, aby Polskę, że tak to powiem, przywołać do porządku. Więc czym są te obecne drony? No trzeba poczekać, się zorientujemy. Być może jest to jakaś właśnie wersja próbna naszych sił powietrznych, co my potrafimy, co my możemy. Taka wersja testowa. A może rzeczywiście jest to jakaś propaganda próbująca już nas poderwać do działania przeciwko Białorusi i Rosjanom. Jednak na chwilę obecną wojna z Rosją i Białorusią jest praktycznie prawie nieunikniona. Szczególnie jeżeli będziemy cały czas się wykłócać między sobą, a już szczególnie jeżeli będziemy się obecnie kłócić z krajami Unii Europejskiej.